Ej, Wojtek,
Chuja widać, ale to nic.
Wyjdzie jak zamknij się.
Cicho!
Nic nie widać.
Cicho, cicho.
W imieniu wszystkich osób tutaj zgromadzonych.
W kościele. Nie, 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 cicho. Jak urdyka nam, Nie przeszkadzaj mu, bo się kurwa chłopak zgubi.
No to cicho bądź.
Nie!
No. No, jeszcze raz.
Bo będzie gadać tak długo kawał jak Dysiu.
W imieniu wszystkich osób zgromadzonych na rajdzie.
Cicho!
Na spocie pieszym ko- Opla Korczyn w zlocie Opla Korczyn. Dziękuję wszystkim za przybycie. I cieszę się, że razem mogliśmy spędzić bardzo miło wspólnie czas.
Napić się,
Nachlać się, napierdolić, co niektórzy się bzyknąć
Normalnie się kurwa
I pierdnąć Nie, po prostu pobawić się.
i piernąć beką. I to jest dla niego brawo, brawo! Bo!
Następne co zrobię w życiu, to sprzeda Seata, kupię koksa, kurwa.
Tak! Popieram!
Mogę wsadzić
Dobra, chodźmy, bo zimno jest.
Najlepiej w pick-upie.
Ty z tą
W Brazylii.
W kipapie.